Cześć. Zanim do książki dzisiejszej przejdę, to coś Wam zdradzę, coś Wam powiem. Na YouTubie od wielu już lat funkcjonuje taki kanał, który nazywa się Strasznie Ciekawe. I ja ten kanał przez też wiele lat oglądałem namiętnie, bo tam znajdują się filmy. Filmy z całego świata, które jeden kolega z Polski zbiera, sortuje i dodaje do nich swój komentarz. Ale co najistotniejsze, to te filmy dotyczą paranormalnych zjawisk, sytuacji, gdy widzimy coś, czego zupełnie nie rozumiemy i widzimy nagrania duchów lub istot, które nie powinny na Ziemi się znaleźć, ale z jakiegoś powodu się znalazły. I oczywiście, ja rozumiem, można do tego tematu podejść w taki sposób, że to są bzdury, <laughs> głupoty i w ogóle nie ma sensu tego oglądać. Ja przestałem to oglądać, ale zaraz Wam też powiem dlaczego. Natomiast wyszedłem z założenia, oglądając ten kanał i te filmy, że jeżeli przynajmniej jeden film, który na tym kanale się znalazł, jeden urywek, nie? Bo jeden odcinek zwykle składa się z kilku lub nawet kilkunastu takich pociętych, po, pofragmentowanych mm, zbiorów z przeróżnych miejsc czy, czy, czy sytuacji. Ale jeżeli nawet jeden film, odkąd ten kanał istnieje, tam były ich setki, jeśli nie, tysiące, nie, nie tysiące tych fragmentów. No więc jeżeli jeden z nich jest przynajmniej prawdziwy, to czeka nas po śmierci coś wspaniałego. No i ja to, ten, ten kanał właśnie traktowałem jako takie potwierdzenie, że my nie do końca wszystko, co się dzieje dookoła nas, rozumiemy, że ta droga, którą idziemy po tej ziemi, wcale nie musi oznaczać, że po jej zakończeniu no, wszystko się kończy właśnie. E, przestałem ten kanał oglądać, bo, bo o tym Wam właśnie powiedziałem przed chwilą, dlatego że <laughs> zacząłem mieć jakieś takie dziwne sytuacje, że kurde, w najgorszych momentach, nie? W nocy czy gdzieś tam sobie przypominałem te przedziwne, bo tam naprawdę są czasami przedziwne sytuacje, czy przedziwne istoty, czy no po prostu się bałem, nie? Bo oglądając tego typu rzeczy, no one chcąc nie chcąc zostają nam w głowie, a mózg ma taką tendencję, że zawsze jak jest źle, to on sobie właśnie te złe filmy przypomina. I dlaczego tak się dzieje? Nie wiem, wtedy powinniśmy myśleć o różowych jednorożcach, a nie o takim czymś, co jeszcze bardziej może nas wpędzić w jakąś kabałę. No zatem przestałem to oglądać, ale utkwiło mi w głowie to, że jest masa filmów na świecie, których nikt nie potrafi do końca wyjaśnić i nie wierzę, w to, że wszystkie te filmy to jest jakiś fake, że one są nagrane przez kogoś tylko po to, żeby zdobyć jakąkolwiek namiastkę, nie wiem czego właśnie, sławy, pieniędzy, uznania, poklasku, nie wiem, bo wydaje mi się, że taki fragment pięcio-, dziesięcio- czy dwudziestosekundowy na przykład, pokazujący naprawdę dziwne sytuacje czy dziwne istoty, no miałby aż tak kogoś wyhypować, wywindować, jeśli chodzi o jakąś mm, sławę właśnie, czy cokolwiek z tym związanego. A dzisiaj przychodzę do Was z książką Granice życia. To jest książka lekarza, doktora Sama Parni, który, Sam Parnia, mam nadzieję, no inaczej w sumie tego nie da się odmienić, który po wielu latach działania z pacjentami, często na progu śmierci, a często, jak się okazuje, ten próg już przekraczających, no postanowił zebrać swoje doświadczenia, postanowił zebrać też wyniki badań, jakie prowadził samodzielnie, jakie prowadził ze swoim zespołem, jak i wyniki badań innych lekarzy, innych naukowców dotyczących tego, czym jest ta granica życia, gdzie jest ta granica życia i co jest za tą granicą, a jest to, jak się okazuje, no bardzo często coś wspaniałego. Przynajmniej tak możemy, tak możemy wnosić po opisach ludzi, którzy tą teoretyczną i w sumie praktyczną też granicę życia przekroczyli, znajdując się w tej strefie szarości, jak nazywa ją autor, w tym morzu szarości, gdzie jeszcze nie do końca nie żyjemy, choć wedle nauki już tak jest, bo nasze serce nie, nie, nie funkcjonuje, nasz mózg nie funkcjonuje, więc jesteśmy już po drugiej stronie, ale jeszcze jesteśmy w takim miejscu, z którego możemy zawrócić, wrócić do tych ludzi, których kochamy, do tych ludzi, którzy funkcjonują tutaj na ziemi, którzy po prostu żyją, lub możemy taką cienką nić, która nas jeszcze z tym światem trzyma, przerwać, udając się do krainy, która jest czymś, czego ludzki rozum nie jest w stanie objąć. I ja tą książkę potraktowałem na początku dość sceptycznie, nie ukrywam. Zainteresował mnie tytuł, zainteresowały mnie opinie ludzi, którzy trochę o tej książce już w internecie pisali. Pomyślałem, że czemu nie. I powiem Wam szczerze, że biorąc pod uwagę, iż książkę napisał lekarz, nie mam powodów, aby przynajmniej w jakąś część temu, co tutaj znalazłem, nie ufać. I to jest trochę tak jak z tym kanałem, o którym Wam mówiłem, tym kanałem na YouTubie, że niech jakaś, jakaś część, jakiś fragment tego wszystkiego będzie prawdą, to i tak z mojej perspektywy robi już bardzo dobrą robotę w kontekście podchodzenia do życia, które w tym momencie mamy. I mam tutaj zaznaczonych kilka cytatów, ale może zanim jeszcze do tych cytatów przejdę, to chciałbym Wam jedną rzecz powiedzieć A propos e, tych książek, które ostatnio w ogóle czytam, bo mam takie wrażenie, że udało mi się zupełnie nieintencjonalnie, ale wpaść w taką pętlę książek, które bardzo mocno e, dają do myślenia w ostatnich miesiącach. E, najpierw to była Marka Beckham, o której mam osobny film na tym kanale. E, później przeczytałem też książkę o rodzie Kennedych. E, następnie przeczytałem książkę Siła wieku, jeśli dobrze kojarzę. Ona gdzieś tutaj jest, ale na pewno też o niej opowiadałem w podsumowaniu książek z sierpnia. I teraz przeczytałem Granice życia. I to jest taki, kurczę, taki zestaw książek, które po pierwsze, jeśli mówimy o tych dwóch tytułach, czyli Marka Beckham i Ród Kennedych, nie pytaj, to taki tytuł miała ta książka, które obdzierają użytkownika social mediów z wiary jakiejkolwiek, że tam przynajmniej jakaś grupa ludzi nie jest fałszywa, że, że wszystkie ich działania są pozorowane, że to jest tak naprawdę gówno warte, jeśli chodzi o ich przekaz, o ich słowa, które wypowiadają, bo to zwykle nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Później przeczytałem Siłę wieku, czyli książkę, która mm, sugeruje, wręcz udowadniać się stara, że wiek to tylko liczba, że możemy do końca tego życia, które tutaj sobie wiedziemy, funkcjonować, cieszyć się tym życiem i każdy jego moment wykorzystywać. By docierając do właśnie tej granicy życia, wiedzieć, przynajmniej na podstawie tej książki, że to wcale nie jest koniec, że to jest granica, którą my przekraczamy, ale nie przekraczamy tak, że po jej przekroczeniu znikamy. Więc kurczę, no interesujące pod tym kątem jest to wszystko, co Wam mówię, że mocno ta literatura, o której Wam tutaj wspominam w tych ostatnich tygodniach czy miesiącach, otwiera oczy i, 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 i warto się nad tym pochylić. Jeżeli macie możliwość jedną z tych książek przynajmniej sobie przeczytać, to, to gorąco Was do tego zachęcam. A teraz już, już dość tych oczopołów. Posłuchajcie proszę tego cytatu. Teraz jako profesor medycyny mam zaszczyt być jednym z pionierów tej gałęzi nauki, będąc przy tym świadkiem jej rozwoju i ewolucji. Kwalifikacje zawodowe zdobyłem na Uniwersytecie Londyńskim, a studia doktoranckie ukończyłem na Uniwersytecie w Southampton, gdzie uzyskałem również tytuł doktora w dziedzinie biologii komórkowej i molekularnej. Później w Weill Cornell Medical Center w Nowym Jorku zrobiłem specjalizację z medycyny intensywnej terapii. W tej książce opisuję przygodę stanowiącą większą część mojego dorosłego życia jako naukowca i lekarza, którego zainteresowania, oprócz intensywnej terapii, obejmują zagadnienia związane z resuscytacją, nagłym zatrzymaniem krążenia, poważnymi uszkodzeniami mózgu oraz wzajemnymi związkami między mózgiem a świadomością. A jeszcze kawałek. Gdy zaczynałem, nie przypuszczałem nawet, że nieco ponad ćwierć wieku później będę opisywał, jak moje własne odkrycia i odkrycia dokonane przez innych naukowców zmieniły oblicze dyscypliny zajmującej się niektórymi spośród najważniejszych pytań dla ludzkości, choć na pozór wciąż pozostają one bez odpowiedzi. No, słuchajcie, jeżeli ktoś może pisać o tym, co dzieje się z naszym mózgiem, co dzieje się z naszym ciałem, co dzieje się w momencie, gdy do tej granicy życia się zbliżamy, to myślę, że ten człowiek, który tak o sobie napisał na początku tej książki, ma legitymację, aby to robić. Mam tutaj zaznaczony jeszcze jeden cytat. Aby lepiej zrozumieć, co dzieje się w ciele niedawno zmarłej osoby, wróćmy do nas. Do szpitala, do, do szpitala lub dowolnego miejsca, w którym zmierzamy ku śmierci. Bez względu na przyczynę tej sytuacji nasze ciało, oczywiście jeżeli nie zostało poważnie uszkodzone, desperacko walczy o przetrwanie. Uwalniane przez niego, uwalniane przez nie sygnały chemiczne wprowadzają nas w stan ciężkiego wstrząsu z utratą przytomności, co odpowiada wejściu do oceanu śmierci. Mózg automatycznie próbuje zoptymalizować funkcjonowanie całego organizmu, przełączając się z czegoś, co można nazwać trybem życia, w tryb śmierci. Gdy wstrząs się pogłębia i schodzimy głębiej do oceanu, serce się zatrzymuje i umieramy. Spadek ciśnienia krwi do zera dodatkowo aktywuje drobne receptory, które z kolei pobudzają mózg do wysyłania sygnałów uwalniających bardzo wysokie dawki silnych i potencjalnie ratujących życie hormonów. Bezpośrednio po ustaniu czynności życiowych organizm uwalnia najwyższe dawki adrenaliny. Przekraczają one nawet tysiąc razy jej prawidłowe poziomy wykrywane w krwiobiegu. Mózg wydziela również steroidy i inne ratujące życie hormony, w tym wazopresynę, która powoduje skurcz naczyń krwionośnych, podejmując próbę podwyższenia ciśnienia krwi i skierowania większej ilości do serca i mózgu. Te potencjalnie ratujące życie reakcje rozpoczynają się, gdy ciśnienie krwi spada we wstrząsie, lecz ich nasilenie zdecydowanie wzrasta w nagłym zatrzymaniu krążenia. Generalnie w związku z tym, że ta książka jest napisana przez lekarza, jest w niej, nie ma co ukrywać, sporo takich fragmentów, że trzeba się dość mocno skupić na lekturze, bo no, nie będziemy ukrywać, że medycyna to nie jest czy coś, czym się zajmuję po godzinach, żebym wiedział do końca czasami o, o, o czym czytałem. Natomiast jest to też napisane z drugiej strony tak prostym językiem pod tym kątem, że no, nawet nie znając niektórych pojęć da się zrozumieć, co autor miał e, na myśli. E, I kurczę, nie chcę z jednej strony mm, was tutaj katować tymi cytatami, bo mam tutaj ich jeszcze trochę zaznaczonych, ale myślę, że tak jeszcze jeden to spokojnie będę Wam chciał przeczytać, tylko wybiorę jednego, jeden, jeden z dwóch. No dobra, niech będzie ten. Ograniczenia dotycz, dotyczą nie tylko naszego mózgu, lecz także układu zmysłów, za pomocą których zdobywamy informacje o otaczającym nas świecie. Na przykład oko ludzkie odbiera promieniowanie elektromagnetyczne w pewnym ściśle określonym, dość wąskim paśmie, to jest tylko fale świetlne, podczas gdy oczy pszczoły lub węża są wrażliwe na znacznie szerszy ich zakres. Psy mają zdecydowanie bardziej wyczulony węch niż ludzie. Do tej listy można by długo dodawać kolejne rzeczy. Oznacza to, że zwierzęta odbierają sygnały pochodzące z wymiarów rzeczywistości pozostających poza zakresem percepcji człowieka. Wszelkie istniejące obiekty, które emitują promieniowanie elektromagnetyczne poza wąskim zakresem światła widzialnego odbieranym przez nasze oczy, pozostają dla nas niewidzialne, jeżeli nie korzystamy z aparatów skonstruowanych specjalnie do ich wykrywania. I jak ja to przeczytałem, to od razu mi się przypomniał, no jeszcze raz Wam o nim wspomnę, ten kanał strasznie ciekawy. Dlaczego? Dlatego, że tam było masę mm, sytuacji, Tam była masa sytuacji, w których na przykład psy lub koty zachowywały się przedziwnie. One stały na przykład w jakimś miejscu, obserwując coś lub kogoś, szczekając na niego, no kurczę, to było tak sugestywne, e, tak bardzo nie do zignorowania, jeżeli tylko ktoś ma odrobinę, moim zdaniem, rozsądku, no że ciężko jest e, uwierzyć, że pies został przeszkolony przez swojego właściciela po to tylko, żeby nagrać jakiś durny filmik i wrzucić do internetu. A teraz przychodzi właśnie wspomniany doktor Sam i wyjaśnia nam ten niesamowicie fascynujący świat. I ja już chyba na tym zakończę. Gorąco Wam polecam raz jeszcze. Granice życia to jest znakomita książka. A wiecie jeszcze, co Wam powiem? E, przypomniałem sobie teraz. E, ja ostatnio tak się pastwiłem e, dość mocno nad książką e, kurczę, po, Moc pozytywnego myślenia, którą napisał, o, autora nie pomnę już teraz, Norman V. Peale. O. A to on tam napisał, że, że są badania, które potwierdzają obecność duszy w organizmie człowieka. Ja to wyśmiałem zupełnie, bo, bo nie dotarłem wtedy do żadnych badań, jak tą książkę przestałem czytać. Oczywiście tych badań podczas gdy Peale tą książkę pisał też nie było, bo ona ma już lat kilkadziesiąt. Ale mm, dopóki taki samozwańczy guru, jakim był właśnie Norman V. Peale, pisze takie kocopoły, to ja im nie będę dawał wiary krzty, po prostu. Bo dla mnie to są bzdury. Natomiast jeżeli przychodzi ktoś, kto na co dzień jest z ludźmi, którzy są już na tej granicy lub niejednokrotnie ją przekraczali, no to nie mam powodu temu nie ufać, nie mam powodu temu nie wierzyć i oczywiście możemy podchodzić do tego z dość dużą rezerwą i oczywiście, że rezerwa w dzisiejszych czasach jest jak najbardziej potrzebna i ten taki zdrowy ogląd sytuacji, zdrowy rozsądek, no nie ma co się teraz nagle rzucać na to, jak nie wiadomo na, na jaką prawdę objawioną, bo, bo nie, ale warto moim zdaniem poświęcić czas tej książce i dopuścić do siebie myśl, że to, co przedstawia w niej autor, a naprawdę uwierzcie, że ja Wam powiedziałem może o pięciu procentach tego wszystkiego, co tutaj znajdziecie, a fascynujące tutaj są rzeczy, no to jeżeli te rzeczy do siebie dopuścimy, jeżeli te opisy do siebie dopuścimy, tą całą tezę, którą próbuje udowodnić autor, to wow, to naprawdę nie jesteśmy zgubieni, to zmierzamy w świetnym kierunku i czy chcemy, czy nie, to i tak się o tym przekonamy. Bardzo dziękuję. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.